Cześć, jeśli ciekawi Cię temat klocków LEGO, bądź po prostu zastanawiasz się nad kupnem jakiegoś zestawu dla siebie bądź kogoś bliskiego i nie wiesz, czy warto, trafiłeś w idealne miejsce. To jest kanał Brick O'Clock, a ja jestem Łukasz. Będę tutaj rozpakowywał, budował i pokazywał Wam złożone zestawy klocków LEGO. Mam nadzieję, że treści, które przygotowuję, będą dla Was interesujące i pomocne. Tymczasem zapraszam na pierwszy odcinek. Startujemy! Kilka tygodni temu na platformie Disney Plus swoją premierę miał najnowszy aktorski serial z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Księgi Boba Fetta. Opowiada on o tytułowym łowcy nagród, który pojawiał się już w starej trylogii Gwiezdnych Wojen, natomiast jego rola tam była dosyć epizodyczna. Jednak fani go pokochali i Disney wymyślił, że zrobi z nim serial. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać zestaw, który jest jednym z moich ulubionych zestawów z tej serii. Jest to dokładnie Hełm Boby Fetta. Hełm Boby Fetta jest jednym z pięciu, które wyszły z serii hełmów Gwiezdnych Wojen. Był już Darth Vader, był Szturmowiec, był pilot TIE Fightera oraz Zwiadowca. Ten hełm wydaje mi się jednym z najciekawszych, ponieważ jest zdecydowanie najbardziej kolorowy, tak jak miało to miejsce naturalnie. Natomiast jest już u schyłku swojej sprzedaży, ponieważ wyszedł w dwa tysiące dwudziestym roku, a generalnie zestawy są przeważnie w sprzedaży przez dwa lata. Jest to troszkę dziwne, bo właśnie teraz wyszedł serial, więc w sumie jego popularność znowu wzrośnie, więc zobaczymy. Może LEGO przedłuży jego sprzedaż i będziecie mieli okazję bez problemu go kupić, natomiast no, powoli, powoli widać, że się wyprzedaje. Co więcej mógłbym Wam powiedzieć? Pudełko jest podobnie jak z innych zestawów z tej serii dosyć ekskluzywne, widać, że jest dla, dla starszych odbiorców, natomiast no wiadomo, tu jest napisane, że plus osiemnaście, natomiast myślę, że jeśli ktoś y, potrafi składać klocki, nie ma z tym problemów, to nawet jeśli jest młodszy, powinien dać radę. Samo pudełko wykonane jest bardzo estetycznie, bardzo ekskluzywnie. Jest to taki matowy karton, na którym jest y, sam hełm i on jest taki bardziej połyskujący, więc fajnie się odznacza. Z tyłu mamy tutaj zdjęcie hełmu z poskładaną antenką. Jest to jeden, jeden z zestawów, jeden, jedyny zestaw, w którym cokolwiek się rusza, więc to jest fajne, że możemy tą antenkę postawić lub opuścić. W sumie to nie jest antenka, tylko celownik, natomiast całe życie myślałem, że to jest antenka. Natomiast okazało się po, po serialach, które oglądałem, że to jednak służy do, do obserwacji, do celowania z blasterów. E, tutaj mamy zdjęcia Boba Fetta z klasycznej trylogii, ponieważ no, jak zestaw powstawał, serialu jeszcze nie było. Chyba nawet w planach go nie było. Tutaj mamy też informację, ile zestaw, jaki zestaw ma wymiar, dwadzieścia jeden centymetrów. Obstawiam, że po opuszczeniu antenki będzie to oczywiście mniej i będzie tego samego wymiaru, co, co pozostałe zestawy z tej serii.
Żeby nie przedłużać, chciałbym Was zaprosić na unboxing. Zobaczymy, co jest w opakowaniu, jak wygląda instrukcja, czy jest sklejona, czy jest szyta. No i ile jest woreczków, czy są jakieś ciekawe elementy w środku. Ok, to zapraszam serdecznie. Teraz pokażę Wam, co znajduje się w kartonie tego zestawu. Ok, rozpakowujemy. O kurczę, to jest tego dosyć dużo, więc myślę, że będzie co oglądać. Kartonik odłożymy sobie na bok, żeby nam nie przeszkadzał. Więc tak, mamy tutaj woreczki ponumerowane od jeden do pięciu. Pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Oraz instrukcja. Zaczniemy sobie od instrukcji. Instrukcja jest sklejona, więc może się łatwo rozpaść, natomiast y, mamy tutaj linka do aplikacji na Androida i iOS-a, w której są wszystkie instrukcje LEGO, więc możemy sobie z łatwością poskładać y, z kopii wirtualnej. Po otwarciu mamy tutaj y, dużą, duże zdjęcie Boby Fetta oraz jego opis, a także autograf twórcy. Tutaj też jest informacja na ten temat, że separator jest dołączony do zestawu. Przeważnie jest do tych większych zestawów, natomiast do tych mniejszych, które są takie powiedzmy bardziej premium, również jest doda- dodawany. Ok. Więc tak, tutaj mamy woreczki. Wiadomo, budowane są w kolejności które, według numerków, natomiast chciałem tutaj zwrócić uwagę na dwa worki. Worek numer jeden. Mamy tutaj klocki w przeróżnych kolorach. Kolorach, których nie widać w gotowej budowli, ponieważ są to klocki, które są wewnątrz, które są jakby trzonem, kręgosłupem naszego, naszego hełmu. Fajnie, że są w różnych kolorach, dzięki temu po pierwsze łatwiej jest zbudować, a po drugie nasza kolekcja klocków jest urozmaicona. Nie mamy samych klocków na przykład zielonych czy tam czarnych, które są widać z, z zewnątrz, ale też po przebudowaniu możemy po prostu z tych klocków skorzystać w czasie budowania innych, innych naszych pomysłów, naszych projektów. Natomiast w woreczku piątym jest tych elementów dosyć mało i z tego co wiem, to są elementy, które będziemy używać na samym końcu. Między innymi jest tutaj plate z imieniem Boby Fetta, który jest, no tak jak powiedziałem, tak jak się spodziewałem, zadrukowany, nie jest to naklejka. Ok, to ja teraz pędzę zbudować te klocki i jak skończę, wracam do Was i będziemy oglądać oraz porównywać gotowy zestaw. Serdecznie zapraszam.
Moi drodzy, udało się. Boba Fett jest zbudowany i możemy sobie go wszyscy razem zobaczyć. Więc tak, chciałbym powiedzieć na początku o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz jest, rzecz jest taka, że moim zdaniem samo budowanie tego typu, yy, tego typu zestawów to jest przygoda. Przygoda może brzmi troszkę dziwnie, natomiast tak de facto jest. W czasie budowania zestawu budujemy jego elementy, potem składamy je w całość i bardzo fajne jest to, że nieraz jest tak, że budujemy pewien element i nie wiemy, do czego on będzie służył. Potem nagle go do, doklejamy, że tak powiem, do reszty i o kurczę, nagle okazuje się, że to jest maska Boby Fetta, a potem się okazuje, że to jest tył kasku, a tak naprawdę na samym początku nie wiadomo, co to jest, bo niektóre elementy wkładamy bokiem i, i, i wygląda to całkiem fajnie, natomiast tak jak powiedziałem, do samego końca nie wiemy, co jest tak naprawdę czym. Druga rzecz jest taka, że niektórzy mogą powiedzieć, że to jest dużo takich elementów, które są jakby nie, nie ukryte, że cały czas wiadomo, że to są klocki. Moim zdaniem jest to plus, wygląda to świetnie, fajnie to kontrastuje właśnie z tymi elementami, które są pod wysoki połysk, więc yy, ja jestem za tym, żeby tak to wyglądało. Yy, jedyny minus tej, tej konstrukcji jest taki, że pod światło widać tutaj, yy, że te klocki są opalcowane, widać też troszkę odlewy. Jest to moim zdaniem minusem, natomiast jeśli nie jest to pod światło, to, to nie widać tego. Pokażę Wam tutaj, jak wygląda to z boku. Mamy tutaj ten celownik, o którym mówiłem wcześniej. Zobaczcie, można go opuścić i wtedy wygląda to tak. Wydaje mi się, że dużo lepiej wygląda, kiedy on jest postawiony, natomiast jeśli mamy niższą półkę, zawsze jest możliwość dopasowania tego zestawu. Z boku dochodzi tutaj kolejny kolor, taka kawa z mlekiem oraz szary. Wygląda to też dosyć fajnie. Tył jest troszkę mniej ciekawy, ale, ale też moim zdaniem e, zgodny z oryginałem. No i bok. Ten bok jest chyba najciekawszy. E, są tutaj takie żółte uszkodzenia oraz tutaj po kuli, tak jak było e, w prawdziwym, w prawdziwym e, hełmie Boby Fetta. E, zestaw wygląda bardzo fajnie. Wydaje mi się, że jest, tak jak wcześniej powiedziałem, bardzo fajnie zapakowany i ucieszy on, jakby był prezentem, to ucieszy go, ucieszy i fana Star Warsów, i też kogoś, kto po prostu lubi ładne rzeczy, bo, no bo super prezentuje się na półce, też będziecie widzieli, widzieliście to na przebitkach po budowaniu. A to, o czym mówiłem wcześniej, e, skala. A wszystkie te hełmy, które powstały w tej serii, są w jednej skali. Natomiast moim zdaniem ta skala nie do końca jest adekwatna. Zobaczcie sami. Mamy tutaj Boba Fetta. Mamy tutaj Scout Troopera.
I mamy tutaj Stormtroopera. I te kaski na pierwszy rzut oka, hełmy właściwie, wydają się takie same. Natomiast jeśli sobie wyobrazimy, że ktoś do takiego hełmu ma wejść głową, no to już niekoniecznie. No zobaczcie, jak to jest wąsko. Wiadomo, ten hełm był e, naprawdę taki wąski. Natomiast jeśli ktoś miałby do niego wejść, musiałby być o wiele, o wiele, o wiele większy ten hełm. Tak mi się wydaje. Natomiast jeśli popatrzymy na nie, no to wysokościowo wszystkie są idealnie takie same. Pewnie za jakiś czas jeszcze będę tutaj recenzował hełm Dartha Vadera, bo niestety hełm T I, pilota TIE Fightera nie jest już dostępny w oficjalnej sprzedaży, więc, więc raczej, raczej nie będę go nabywał. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Natomiast no tutaj możecie sobie zobaczyć, jak one wszystkie trzy wyglądają obok siebie, które Wam się najbardziej podoba. Moim zdaniem yy, najlepsze wrażenie mimo wszystko robił właśnie ten Boba Fett. Jego kolory są bardzo zróżnicowane i no i fajnie też widać te uszkodzenia i to, że są z obu stron, nie jest taki symetryczny. Fajny, fa- bardzo fajny to daje efekt. No tak było naprawdę, natomiast no, to już jest troszkę, przy, samej, przy samym budowaniu jest troszkę nudniej, bo obie strony są identyczne. Więc praktycznie budujemy dwa razy to samo, a w tym wypadku nie. W tym wypadku jest, jest, jest samo, sam proces budowania jest o wiele ciekawszy. Ok. No to, to tyle, tyle jeśli chodzi o detal. Tak to wygląda na półce. Teraz sobie przejdziemy yy, i podsumujemy, czy warto kupić ten zestaw, czy może nie warto. Tak jak widzieliście, zestaw wygląda fantastycznie. Prezentuje się na półce rewelacyjnie. Jego wymiary są takie adekwatne, żeby go gdzieś dopasować jako ozdobę. Sam proces budowania, tak jak wspomniałem wcześniej, też jest interesujący i, i, i ciekawy. Mi zajęło to gdzieś półtorej godziny, natomiast jakoś specjalnie się nie śpieszyłem. E, Chciałem jeszcze zweryfikować tę informację na temat tego, że jest plus osiemnaście na opakowaniu. Faktycznie w pudełku jest wiele, wiele bardzo małych elementów, natomiast wydaje mi się, że ogarnięty dziesięcio-dwunastolatek, nawet może dziewięciolatek, e, spokojnie poradzi sobie z budowaniem takiego zestawu. E, Chciałbym jeszcze tylko powiedzieć to, że ja zestaw na pewno sobie zostawię, nie będę go nikomu oddawał. Wygląda świetnie razem z kolekcją tych dwóch innych hełmów. Pewnie będę sięgał po Dartha Vadera, chociaż jeszcze, jeszcze nie jestem na to zdecydowany. Jeszcze słyszałem że o przeciekach, że w tym roku ma pojawić się hełm Luke'a Skywalkera, kiedy był pilotem X-Winga, natomiast nie wiem, nie wiem, czy to jest pewne. I też mam pewne obawy, ponieważ wiadomo, że tutaj mamy hełmy, które są zabudowane, natomiast sam kask jest jednak otwarty, więc Istnieje szansa na to, że będzie podobnie jak z zestawami z maską Batmana, że podstawa będzie większa niż ten kask, więc to wtedy nie będzie wyglądało moim zdaniem zbyt, zbyt fajnie. No ale poczekamy, zobaczymy. Jeśli kask się pojawi, na pewno też go kupię i zrecenzuję, żebyśmy mogli zobaczyć, czy, jak to wygląda na żywo. Bo wiadomo, że, że na pudełku to zawsze wszystko wygląda dosyć ładnie, natomiast potem e, no, trzeba to zweryfikować po rozpakowaniu. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną w czasie tego pierwszego odcinka. Zapraszam na kolejne. Będę publikował je pewnie raz w tygodniu, pewnie koło godziny siedemnastej bądź osiemnastej. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.
Alive. No disintegrations. As you wish.